Cześć, tu Marcin z browaru domowego Lichtus. Dzisiaj dalej o drożdżach. Ile trzeba ich zadać, żeby wyszło dobre piwo? Zapraszam. Bardzo często dostaję takie pytania, ile drożdży zadać, czy to wystarczy, czy może nie, czy jedna paczka, czy dwie paczki i tak dalej. To są pytania początkujących piwowarów, którzy kupując zestaw startowy, czyli te wszystkie sprzęty i tak dalej, a oprócz tego zestaw taki surowców, aby zatrzeć sobie pierwsze piwo, no muszą dobrać drożdże i w pierwszej kolejności nie patrzą na ich ilość, ile tych drożdży trzeba dodać, powiedzmy bazują na informacji sprzedawcy. I zazwyczaj jest tak, że w przypadku piw na przykład, nie wiem, do 15-16 plato, no to jest powiedzmy jedna paczka, a w przypadku takich piw cięższych, na przykład jak risy, no to już wtedy sprzedawcy już zalecają dwie paczki drożdży. No właśnie, jak to tak naprawdę wygląda? Ja sobie tutaj trochę poszukałem i posprawdzałem, jak to w tej chwili jest, jak to powinno być. I teraz tak, mamy kalkulatory do przeliczania ilości komórek drożdżowych do zadania brzeczki. Czyli mamy tak, podajemy, jaka jest objętość brzeczki, podajemy, jaki jest plato tej brzeczki, ile balingów mamy w tej brzeczce. No i wtedy kalkulatory wyliczają nam liczbę potrzebnych komórek drożdżowych. I takie kalkulatory mamy na stronie na przykład Brewers Friends albo Mr. Malty, albo w programach typu Beersmith. I co się okazuje? Kalkulatory bazują na takim równaniu, które przedstawia liczbę komórek potrzebnych do zadania do brzeczki i to jest, przyjmuje się, że dla ale, czyli dla piw górnej fermentacji, jest to 750 tysięcy komórek na każdy mililitr brzeczki, na każdy stopień plato. Czyli na przykład dla takiego prostego liczenia, jeśli przyjmiemy, że mamy brzeczkę, mamy 20 litrów brzeczki, 10 plato, no to wykorzystując ten wzór, okazuje się, że potrzebujemy 150 miliardów komórek drożdżowych, aby wszystko było super, fajnie. Ja tutaj nie będę, pomijam temat związany z underpitchingiem czy overpitchingiem, bo są takie drożdże, którym służy na przykład underpitching, że one gdzieś tam coś lepiej wytwarzają, jakieś takie estry, które chcemy uzyskać. Ja tutaj mówię o takim czystym profilu, na przykład jakie możemy wytworzyć przy pomocy drożdży US05, Fermentis Safale US05.
I właśnie, i patrząc na te drożdże, na tą paczkę drożdży, w paczce mamy 11,5 grama tych suchych drożdży. I teraz pojawia się pytanie, a ile jest tam tych komórek? No i producent nie podaje na opakowaniu, ile jest komórek. Nie podaje z tego względu, że wszystkie te paczki, które on sprzedaje, to one mają tyle samo tych gramów. Z tego co pamiętam, to jest chyba 11,5 grama albo 11, coś takiego. Bierze się to z tego, że każda komórka drożdżowa różnych szczepów, no one się różnią wielkością. No i jeśli mamy na przykład jeden szczep US05, a inny T58 albo S04, no to te komórki nieco się od siebie różnią wielkością i też ich liczba w gramie jest różna. Tak? Może być nawet dwa razy więcej drożdży w jednym gramie jednego szczepu od drugiego. I w przypadku na przykład takich drożdży jak US05, w jednym gramie mamy 6 miliardów komórek drożdżowych. Czyli szybko licząc, jeśli mamy 11,5 grama w paczce, no to mamy 69 miliardów komórek drożdżowych. A wyliczyliśmy, że naszej brzeczki potrzebujemy 150 miliardów. I co teraz? No, <laughs> powinniśmy chyba dać dwie paczki, żeby było wszystko prawilnie i tak dalej. Oczywiście tego nikt nie robi. Częściej robi się tak, że robi się piwo po prostu mniejsze. Czyli jak już idziemy tak naprawdę w tym kierunku, to robimy piwa mniejsze. Ja kiedyś na początku też robiłem tak, że wrzucałem paczkę do jakiejś, nie wiem, dwunastki albo trzynastki, 20 litrów i czekałem i byłem zadowolony, że bulkało i tak dalej. Piwo jakie było jakości, no to takie i było, ale no tak też robiłem. Po czym jak zrobiłem kiedyś piwo 11 litrów właśnie takiej dwunastki na jednej paczce, no to było piwo lepsze. To było piwo lepsze, nie było takie alkoholowe, nie było takie estrowe. No widać, że ilość drożdży była już bardziej odpowiednia niż ten. One miały mniej do zjedzenia, mniej się stresowały. Oczywiście pomijam tematy związane z warunkami fermentacji, temperatura fermentacji, czy kontrola temperatury fermentacji, to już jest osobny jeszcze temat, ale tutaj jeśli chodzi o ilość tych drożdży. No i w związku z tym mamy 750 tysięcy, ale jeśli chodzi o mocniejsze piwa, takie jak na przykład powyżej 15, no to przyjmuje się już milion tych komórek, czyli milion razy na każdy mililitr, na każdy stopień plato. Jeśli mówiąc o lagerach, bo o nich nie możemy zapomnieć, tutaj trzeba ten współczynnik pomnożyć razy 2, czyli tak naprawdę do lagerów trzeba dwa razy tyle drożdży, czy tych komórek drożdżowych, czyli przyjmuje się od 1,5 miliona do 2 milionów dla tych już mocniejszych lagerów typu Porter Bałtycki, czy jakiś Doppelbock, czy coś takiego. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o same suchary. Jeśli chodzi o drożdże płynne, no to tutaj sytuacja jest nieco inna, bo na przykład taki producent Wyeast podaje na swoich opakowaniach, że jest na przykład 100 miliardów komórek drożdżowych. I teraz co to oznacza? Oczywiście zakładamy, że tych komórek jest 100 miliardów plus minus, no wiadomo, że idealnie nie jest, ale musimy też wiedzieć o tym, że drożdże z czasem wymierają. Po miesiącu może być to nawet 21% mniej drożdży. W związku z tym data produkcji, czy data pakowania tych drożdży jest istotna, jeśli kupujemy drożdże płynne. Jeśli one mają miesiąc, no to już musimy wiedzieć, że tych drożdży nie jest 100 miliardów, tylko już gdzieś tam niecałe 80, tak? Dlatego startery są jak najbardziej potrzebne w takim wypadku. Czyli można powiedzieć, że około 0,7% dziennie tych drożdży nam wymiera. No właśnie, i wspomniałem o starterach. I teraz tak, mamy tą naszą brzeczkę 20 litrów 10 plato, potrzebujemy 150 miliardów komórek. Kupiliśmy sobie jakieś drożdże płynne, mamy 80 miliardów komórek, wychodzi na to, że trzeba zrobić starter, żeby mieć powiedzmy tych drożdży dwa razy więcej. Więc tutaj polecam programy do określania wielkości starterów. W przypadku naszym, czyli jeśli musimy zrobić ich dwa razy więcej, myślę, że wystarczy taki starter litrowy, 8 plato, czyli powiedzmy taką brzeczkę na bazie ekstraktu słodowego. Mieszamy litr, zadajemy te drożdże i najlepiej na mieszadle magnetycznym wprawiamy w ruch, prawda, tą całą mieszaninę. Chodzi o to, żeby drożdże pobierały, żeby pobierały tlen z powietrza, bo drożdże mają się rozmnażać, najlepiej rozmnażają się, jak mają tlen. Jak nie mają tlenu, to zaczyna się fermentacja. I dlatego no, te warunki beztlenowe są istotne później tam już przy fermentacji. Ale normalnie potrzebują tlenu i one najlepiej rozmnażają się, jak mają tlen. Te startery nie muszą być wykonywane na mieszadłach, w kolbach i tak dalej. Można to zrobić też w zwykłym słoiku, jeśli jest odpowiednio tam zdezynfekowany i tak dalej, ale to o tym już to nawet nie mówię. Albo w takich normalnie plastikowych butelkach, które trzeba które trzeba też natleniać. I teraz jak wlejemy sobie tą brzeczkę, mamy tą brzeczkę, natleniamy, napowietrzamy, dokładnie tak samo jak w przypadku napowietrzania brzeczki przy starcie fermentacji, tak? Przed zadaniem drożdży napowietrzamy brzeczkę i zadajemy drożdże, po to, żeby tych drożdży się namnożyło więcej, dzięki temu tlenowi, który jest w brzeczce. No i potem ilość tych drożdży powoduje, że mamy ich więcej i zaczyna się fermentacja. I z butelką tak samo, trzeba po prostu ją tam trząść co jakiś czas, parę godzin. Oczywiście czas wytworzenia tej ilości drożdży będzie dłuższy, bo w przypadku kolby gdzieś tam 24 do 48 godzin, a w przypadku takiej butelki no to trzeba trochę dłużej. Dobrze jest to dobrze napowietrzać i co tak 4 razy dziennie to po prostu zrobić, tak zamieszać. Także jeśli chodzi o te startery, no to... No i taki starter później najlepiej jest odłożyć do lodówki, poczekać, aż wszystko opadnie i przed zadaniem drożdży zlać ten płyn z nad drożdży, zostawić tylko trochę na dole, żeby można było wymieszać i wlać do brzeczki. Oczywiście ja też kiedyś tak robiłem, że nie wlewałem ze starteru całego, znaczy wlewałem całość, czyli po prostu nie patrzyłem, a tam wlewam całość i wlewałem. A w przypadku, ale teraz ostatnio właśnie zlewam, zresztą ostatnio nawet starterów też nie robię, bo pracuję na gęstwach, dlatego te startery no nie są taką moją codziennością piwowarską, jak to się mówi. Tak. I to zadajemy i tyle. Czyli napowietrzenie brzeczki to tak jak tutaj w tym jest też istotne. Tak. Teraz co mamy, jakie mamy jeszcze możliwości? No to mamy te nasze gęstwy. Zbieramy gęstwę, tak jak w moim poprzednim filmie pokazywałem, jak ja tutaj z tą gęstwą postępuję. Oczywiście możemy zebrać całą gęstwę i też wielu piwowarów po prostu zadaje całą gęstwę, nie oddzielają tych bardziej żywotnych, silnych drożdży od tych takich już w sumie martwych, tylko zadają całość. Takie praktyki też są stosowane. Ja powiedzmy przy pierwszym zbiorze ok, ale już przy kolejnym to już wiem, że zadałem wcześniej już martwe drożdże, więc chcę się tych drożdży przynajmniej po części pozbyć. Czasami po zebraniu gęstwy, przepłukaniu tych drożdży, oddzieleniu tych żywych od martwych, jest sytuacja taka, że mamy ich na tyle mało, że trzeba też zrobić starter, także to też tak może być. Co tu jeszcze mógłbym dodać?
Aha, jeśli chodzi o ilość drożdży, tych komórek drożdżowych w gęstwie, no to to jest też uzależnione od tego, jakie mamy drożdże, jaki mamy szczep. Powiedzmy, dla tych US-ów będzie to miliard komórek w jednym mililitrze. Czyli powiedzmy, jak mamy szklankę, niecałą szklankę powiedzmy tych drożdży, nie? Tak, w takiej luźnej formie, to już jest powiedzmy tam, nie wiem, 200 miliardów czy 300 miliardów tych komórek drożdżowych. Tak. Ja nawet kiedyś w kwestii gęstwy mieliśmy taką sytuację, warzyliśmy wspólnie risa i miałem gęstwę tak naprawdę 2/3 słoika takiego litrowego, 2/3 słoika świeżej gęstwy po apce. To były też US 0,5 i plan był taki, żeby zrobić 16 litrów risa, 26 plato bodajże. Niestety nie wyszło tyle. Wyszło 9 litrów 28 plato, no i całe te drożdże poszły i kto wie, czy właśnie ta ilość tej gęstwy nie przesądziła tutaj o tym, że to piwo praktycznie było niealkoholowe i było naprawdę dobre. No i to był ten Smoked Ris, który warzyliśmy wspólnie z Bartkiem z Devins na konkurs w zeszłym roku. Cały czas będziemy o nim wspominać, bo było to piwo dobre. I tak. I być może to ten przypadek, że tego piwa nagle się stało mniej, a tych drożdży żeśmy mieli, nie wiadomo jakby było, gdyby było 16 litrów. No, nie wiem, czy by było też takie dobre, czy nie. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o gęstwę, to też warto tutaj wspomnieć o tym, że ważne jest, żeby wiedzieć, jakie były warunki fermentacji przeprowadzone, w jakich warunkach fermentowało piwo, z którego mamy tą gęstwę. Bo no ja sobie nie mogę wyobrazić, że dostaję na przykład gęstwę po drożdży lagerowych, a lager był, nie wiem, prowadzony w 15 stopniach, bo gdzieś tam temperatura uciekła i tak dalej. To wtedy to już nie są te same drożdże no i po prostu one też, drożdże mają tą zdolność do takiej adaptacji, to znaczy one też się zmieniają, one po prostu dostosowują się do warunków, mutują, tak? No i potem zachowują się zupełnie inaczej niż te wzorcowe, czyli tak jak te, które chcemy, żeby się zachowywały, tak? Czyli powiedzmy, jeśli są te temperatury za wysokie, one zupełnie inaczej fermentują, powodują, że powstaje dużo jakichś innych estrów, nie estrów, no i one takie warunki później przyjmują do kolejnych fermentacji.
Tak, także to jest o tyle istotny temat, że tak jak mówię, że są sytuacje typu underpitchingi, overpitchingi, to już jest inny temat, że tych drożdży się na przykład specjalnie mniej zadaje, czy specjalnie więcej. Jeśli da się za dużo znowu drożdży, no to piwo na pewno szybciej i głębiej odfermentuje, to na pewno. Tyle tylko, że znowu jesteśmy narażeni, że są jakieś posmaki, nie wiem, drożdżowe mogą być i tak dalej. Także no tutaj są plusy i minusy, ale to już jest temat, powiedzmy, na inny film być może. W tym momencie myślę, że to tyle z mojej strony, jeśli chodzi o kwestię ilości drożdży, jakie powinniśmy zadawać do brzeczki. Pozdrawiam browar Lichtus, życzę dobrych warek, a dobre będą wtedy, kiedy będzie odpowiednia fermentacja, odpowiednia ilość drożdży, no i kontrola tej fermentacji. Pozdrawiam, do następnego filmu, cześć.